Żonę mam w Ameryce, zostawiła mnie.
Głupia cipa. Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była.
A ty jesteś bez winy.
Ja jestem święty. <laughs>
Rozumiesz, kurwo, czy nie? Spudłowałeś z takiej odległości? Rozumiesz?
Co się tak kurwa patrzysz? Nas tu nie ma.
A co z nim?
Umarł na zawał. Zimą jeszcze.
Do piekła!
Czy pan był świadkiem zajścia, kiedy to porucznik Żwirski użył broni palnej przeciwko jednemu z nowych oficerów na wysypisku miejskim?
Nic mi o tym nie wiadomo. Spytajcie Ola, on będzie wiedział najlepiej, kogo ostatnio zabił.
Panie poruczniku, co teraz będzie? Daj to jest.
Nic, będzie tak samo. Albo lepiej.
O, jest pani Marysia. Dziękuję Marysi bardzo. Narobiła Marysia bigosu. Marysia czytała, co piszą w środkach masowego przekazu?
Oczywiście, bardzo chwalą. Uważają, że jest to rewolucja w urbanistyce.
A kto Marysię prosił o robienie rewolucji w urbanistyce? I Marysia będzie przy tym wywiadzie moim takim tym pomocnikiem od tych naukowych historii.
Konsultantką?
Tak, konsultantem. Ja Marysi wszystko wyjaśnię. Marysia się przebierze w moje rzeczy, będą pasowały jak ulał, dlatego że ja się nie zgodzę, żeby Marysia była konsultantem moim jako kobieta, jako Marysia właśnie, jako pomoc domowa, żeby się potem ze mnie śmiali. Proszę to na mnie włożyć, na siebie włożyć, a włosy się obetnie.
No ale...
Marysiu, to nie jest nic trudnego. Jak byłem dyrektorem w estradzie, tośmy nie takie numery robili. Proszę się iść przebrać.
No dobrze, ale...
Nie ma, Marysiu, ale! Ja się nie zgodzę na żadne babskie fanaberie. Cholera, coś nie tak.
Dlaczego ona cię zostawiła?
Moja żona? To suka była, mówiłem ci.